Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Board Games TV. W dzisiejszym odcinku gra od wydawnictwa Granna. Jest to gra Wilki i Owce. Wilki i Owce jest to odnowiona wersja z dodatkiem Grube Ryby. Wcześniej była wydana sama wersja Wilki i Owce, teraz mamy z dodatkiem. Gra jest przeznaczona od 2 do 4 graczy i trwa około 30 minut. Jest to gra kafelkowa, w której gracze będą starali się stworzyć jak największe tutaj stado ogrodzone i chronić je przed wilkiem. W dodatku mamy ryby, czyli będziemy budowali stawy i te stawy również będziemy starali się tutaj zamykać i chronić je przed rybakiem, który wyłowi nam ryby. Ale zobaczcie, jak to się prezentuje na stole i za chwilę wracamy. Ok, tak wygląda przygotowana gra Wilki i Owce. I widzicie, że to przygotowanie jest bardzo szybkie. Każdy z graczy dostaje losowo kafelek taki z znakiem zapytania. Z drugiej strony mamy 4 owieczki wraz z pasterzem w jednym z czterech dostępnych kolorów. Gracze oczywiście podglądają te kafelki tylko tak, aby inni gracze nie widzieli i takim kolorem będą grali podczas gry. Po czasie gry będą mogli się ujawnić, ale niekoniecznie, ale o tym za chwilę. Na środku umieszczamy kafelek startowy, czyli taki kafelek wsi. Obok umieszczamy kafelki pasterzy w czterech kolorach. One będą właśnie służyły do momentu, kiedy gracz się ujawni. Wszystkie pozostałe kafelki lądują do woreczka, bardzo dokładnie mieszamy i każdy z graczy na rękę dociąga 4 kafelki i możemy zaczynać. Ok, jak wygląda przebieg gry w Wilki Owce z dodatkiem Grube Ryby? Ja już tutaj dla przykładu wyłożyłem kilka kafelków, żeby łatwiej było mi wytłumaczyć zasady gry. I ok, co gracz w swojej kolejce robi? Gracz w swojej kolejce bierze jeden kafelek ze swojej ręki. Oczywiście należy uwagę zwrócić, że te kafelki są dwustronne, więc musi je dokładnie przejrzeć. I kładzie kafelek tak, aby przynajmniej pasował jednym bokiem do jakiegoś kafelka. Czyli w ten oto sposób. Gracz, gdy wyłoży taki kafelek, dobiera jeden kafelek z woreczka na rękę i kolej przychodzi na kolejnego gracza. Gracz ma możliwość również dołożenia kafelka tak, że będzie stykał się z kilkoma brzegami z innymi kafelkami. W takim wypadku, jeżeli gracz dołoży kafelek i jego kafelek styka się przynajmniej dwoma lub bądź też większą ilością brzegów z innymi kafelkami, dobiera tyle kafelków, ile brzegów połączył, czyli w tym wypadku dwa kafelki z woreczka.
W grze występują kafelki specjalne, takie jak wilk i myśliwy. Jak widzicie, niektóre pastwiska mogą znajdować się przy lesie. W momencie, gdy któryś z graczy dołoży wilka do takiego lasu, wtedy wszystkie owce, które przylegają do tego lasu z wilkiem, są zagrożone i nie będą punktowane na koniec gry. Jednak możemy obronić się przed takim wilkiem, kładąc na tego wilka myśliwego. Wtedy neutralizujemy go, że tak powiem, i ten wilk nie zagraża tym owieczkom. Oczywiście, gdyby tutaj w tym lesie znajdował się jakiś jeszcze jeden wilk, należałoby przykryć tego wilka kafelkiem myśliwego. W grze, w tym wydaniu mamy dodatek Grube Ryby, który pozwala nam budować stawy, jak widzicie. Zasady są oczywiście podobne, dokładamy tak, aby wszystko się zgadzało. W momencie, kiedy zamkniemy staw, będzie on przynosił dodatkowe punkty, ale o tym za chwilę powiem podczas omawiania punktacji końcowej. W grze mamy również dwa kafelki specjalne, takie jak rybak oraz straż rybacka. One działają na takiej samej zasadzie jak wilk i myśliwy. Jeżeli taki rybak jest w stawie, wtedy wyławia wszystkie ryby i niestety nikt za te rybki nie dostaje punktów. Ale możemy go oczywiście przykryć, czyli go wygonić z tego stawu taką oto strażą rybacką. No i gracze grają tak zgodnie z wskazówkami zegara. Gracz w każdej chwili może ujawnić się. Jak widzieliście na początku, każdy z graczy otrzymywał taki oto żeton. W dowolnej chwili, czy to w turze przeciwnika, czy też przed swoją kolejką, czy też po, może się ujawnić. Jeżeli się gracz ujawnia, odkrywa ten kafelek, mówi na głos, jakim jest kolorem i teraz ma możliwość dołożenia tego kafelka tutaj na stół. Oczywiście w tym wypadku nie byłby w stanie, ale przypuśćmy, że gracz dokłada tutaj kafelek. Następnie gracz dobiera tyle kafelków, ile brzegów styka się z tym kafelkiem, czyli w tym wypadku jeden kafelek. Następnie jako premię ma możliwość wyłożenia jeszcze jednego kafelka z ręki i również w zależności jak dołoży ten kafelek, dobiera odpowiednią liczbę kafelków. Jeżeli gracz się ujawnia, bierze od razu taki kafelek pasterza z informacją dla siebie i dla innych graczy, jakim kolorem jest, jakie owce będzie tutaj punktował. I jak mówiłem, gracze grają do momentu, gdy w woreczku nie ma już kafelków. Wtedy gracze będą grali do momentu, gdy już wszystkie kafle z ręki zostaną wyłożone, albo po prostu nie będzie możliwości już wyłożenia takiego kafelka. Wtedy gracze zakończają grę i przechodzimy do punktowania gry. Jak to się robi, już Wam pokazuję.
No i dobra, jak wygląda punktacja? Tutaj dla przykładu wyłożyłem kilka kafelków. Gracze wyszukują swoje jedno największe zamknięte, czyli ogrodzone pastwisko, czyli takie, które z każdej strony jest zamknięte. Las również jest tak jakby ogrodzeniem, jak również jeżeli nie mamy zamkniętego stawu, też tutaj się to liczy jako ogrodzenie ten brzeg stawu. No i gracze wyszukują, liczą tam swoje owieczki. Jeżeli jest dwóch lub więcej graczy z taką samą ilością owieczek w największym pastwisku, wtedy będziemy brali pod uwagę te mniejsze pastwiska, oczywiście pozamykane. I gracze liczą, ile mają tam owieczek. Jeżeli takie pastwisko sąsiaduje z lasem, w którym jest wilk, no niestety nie może gracz zapunktować za te owieczki, bo jest ten las zagrożony. Następnie gracze, jeżeli mamy dodatek grube ryby, będą liczyli te rybki w stawie. Oczywiście w momencie, kiedy w stawie jest rybak, te ryby są wyłowione i nie dają nam dodatkowych punktów. Natomiast jeżeli staw jest bezpieczny, czyli nie ma rybaka, bądź też na rybaku została wyłożona straż, gracze otrzymają dodatkowe punkty za te rybki, jeżeli ich tutaj pastwiska się stykają z tym stawem. I gracz, który zdobył tych punktów jak najwięcej, wygrywa grę. Ok, zobaczyliście, jak prezentują się wilki i owce na stole, także przyszła kolej, żeby tę grę ocenić. Zacznijmy przede wszystkim od tego, że jest to gra familijna, gra przeznaczona dla graczy rodzinnych, takich graczy, którzy dopiero początkują w grach planszowych i myślę, że tą grę mógłbym tym graczom polecić. Dlaczego? Przede wszystkim zasady są bardzo proste. Wytłumaczymy je naprawdę w kilka chwil. Po prostu musimy wyłożyć kafelek. Gra naprawdę wygląda bardzo fajnie. Gdy wykładamy te kafelki, naprawdę tutaj to nam się powiększa i uwierzcie mi, osoby, które dopiero zaczynają gry planszowe grać, lubią, gdy coś się tworzy, gdy dokłada coś, coś się tutaj dzieje i jest częścią jakiegoś większego planu i naprawdę, gdy tutaj zaczniemy wykładać te kafelki, naprawdę na stole robi się bardzo ciekawy, choć ten stół również warto mieć dość duży, bo z dodatkiem grube ryby tych kafli jest znacznie więcej, więc tutaj może być spory problem. Gra niestety jest losowa, dobieramy te kafelki losowo z woreczka, chociaż tą losowość starano się ujarzmić tym, że mamy kilka kafelków na ręku, z których możemy wybrać i z kolei te kafelki są jeszcze dwustronne, także to daje sporo możliwości tutaj taktycznych, strategicznych, ale nadal te kafelki losujemy z woreczka i nie wiemy dokładnie, co weźmiemy.
Gra ma też taką lekką dawkę negatywnej interakcji, bo możemy komuś poprzeszkadzać, pozamykać te zagrody, bo widzimy, że gracz stara się zbudować jakąś większą tutaj zagrodę ze swoimi owcami. Możemy mu zamknąć to, bądź też przeszkodzić, położyć taki kafelek, który naprawdę będzie przeszkadzał. Jeżeli ma tutaj te swoje pole przy lesie, możemy zagrać wilka, chociaż możemy się obronić przed tym wilkiem. Dodatek Grube Ryby wprowadza również tutaj nam staw, gdzie będziemy również mogli te stawy zamykać. To naprawdę zwiększa tutaj możliwości taktyczne i to naprawdę jest bardzo fajny dodatek. Gra działa dobrze w 2 i 4 osoby, także tutaj nie ma jakichkolwiek zgrzytów. Troszeczkę przeszkadza mi tutaj, że każda gra może wyglądać tak samo, prawda? Tutaj nie widać nic, żadnych różnic, gracze starają się grać tak samo. Fajne jest w grze to, że mamy tutaj ukrytą tożsamość. Gracze nie wiedzą, jakim kolorem są przeciwnicy. Dopiero w czasie gry któryś z graczy może się ujawnić, ale nie musi. Więc tutaj musimy też również wydedukować, co gracz stara się zrobić i jakim kolorem jest. Także jak widzicie, gra jest bardzo fajna, przyjemna, chociaż nie uniknęła kilku wad, które mogą przeszkodzić innym graczom w wyborze tej gry. Jednak graczom familijnym, graczom, którzy dopiero zaczynają w gry planszowe grać, jak najbardziej polecam. Dla mnie jest to takie 7 z minusikiem na 10. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Cześć!